Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kiedy w Polsce wszyscy byli skupieni na proteście rolników w Warszawie, w tym samym czasie bodajże w Rumunii odgrywały się skandaliczne sceny, na których uczestnictwo swoje prezentował Donald Tusk. Tak, Donald Tusk nie wyszedł do rolników, pojechał sobie na spotkanie Europejskiej Partii Ludowej, czyli klubu parlamentarnego Eurokołchozu, czyli partii, do której należy i do której należy Ursula von der Leyen. Przepraszam, powiem w całości Ursula von der Leyen, ja na nim mówię Ula von der Leyen i tak ją będę nazywał, dlatego mówię teraz, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I to, jak ona się tam wypowiadała, w jakim tonie, to wiecie co, mi to przypominało lata 30. i jej rodaka. To, jak ona tam gestykulowała, to jak ona tam wybrzmiewała, to było przerażające, to było przerażające. Jak ja tego słuchałem, to ja czułem się nieswojo, czułem się niekomfortowo, bo mi się przypominały lata 30. Czy pani Ula von der Leyen też jest akwarelistką, czy nie? Posłuchajcie sobie tej wypowiedzi. Ta wypowiedź jest przerażająca, bo ona tam mówi takie głupoty, ale mówi to takim tonem, jak jakiś antychryst.
Our peaceful and united Europe is being challenged like never before by populists, by nationalists, by demagogues, whether it's the far right or it's the far left, whether it is the AfD or the Rassemblement National, the Konfederacja or Vazrazhdane. The names may be different, but the goal is the same. They want to trample on our values and they want to destroy our Europe. And we, the EPP, will never let that happen.
To, co było najbardziej przerażające w tej odsłuchanej teraz przez was wypowiedzi, było to ostatnie zdanie. Ona tam powiedziała, że oni nigdy na to nie pozwolą. To tylko możemy sobie wyobrazić, jak bardzo im zależy na czymś, na tym. To możemy sobie wyobrazić, jak wiele nas czeka, jak wiele kłód pod nogami będziemy mieli, bo oni nigdy do tego nie dopuszczą i oni zrobią wszystko. I to jest najgorsze w tym wszystkim. I to jest najgorsze w tej wypowiedzi, że oni są zdeterminowani. Oni chcą tę walkę po prostu wygrać i zwyciężyć. Ona tam powiedziała, że AfD, czyli taka partia niemiecka, Rassemblement National, to jest były Front Narodowy, teraz to się nazywa Rassemblement National, czyli Zjednoczenie Narodowe. Oraz Konfederacja i jedna partia bułgarska, Wrażdenie, coś takiego, Odrodzenie. No? Ona powiedziała, że te partie, a jeszcze co ciekawe, to ona tam nie powiedziała PiS, tylko powiedziała Konfederacja. A wiecie, dlaczego nie powiedziała PiS, skrajna prawica, czy też prawica? No bo kiedy PiS rządził, to wszystko było przyklepywane, więc po co będzie swoich ludzików tam mieszać w to bagienko, nie? Więc Konfederacja. Czyli, moi drodzy, ona powiedziała coś takiego, że oni chcą zdeptać wartości europejskie i chcą zniszczyć jej Europę. Wyobrażacie to sobie? Partie, które chcą kontynuować normalną Europę. Partie, które chcą zachować tradycję. A ona nazywa te partie, że te partie polityczne chcą zniszczyć te tradycje. No przecież pani Ulo, wręcz jest na odwrót. Oni chcą zachować te tradycje. I tu jest cały spór. Tu jest cały problem, bo oni chcą zachować tradycje, a to wy chcecie te tradycje zniszczyć. To przecież wy robicie wszystko, żeby Europa wyglądała inaczej niż 50 lat temu, czy też nawet 10 lat temu. To przecież tam jest pomieszanie z poplątaniem. To jest przerażające. To, jakim tonem oni tam się wypowiadają. Donald Tusk też przemawiał. Ja nie wiedziałem, że oni są w tej samej partii. I zobaczcie teraz, jeśli Donald Tusk jest w tej samej partii co Ula von der Leyen, to czy on nie wykona wszystkich poleceń? Czy wykona wszystkie polecenia? A jak myślicie? Czy oni tam się będą kłócić? No raczej nie. Czy oni tam będą walczyć ze sobą? No raczej nie. Jeśli szefowa powie to, no to raczej będzie zrobione. Jak można nazywać tak źle, czyli też krzywdzić wyborców tych partii w taki, a nie inny sposób? Przecież Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen, Rassemblement National, cieszy się ogromną, ogromną popularnością we Francji. Ogromną. Naprawdę. Jest zamiatane pod dywan, robią wszystko, żeby tylko umniejszyć, ale niestety dla nich naprawdę jest to potężne przedsięwzięcie polityczne. Ja kiedy jej słuchałem, tej von der Leyen, to nie myślałem o tym, co jest teraz, tylko ja cofałem się do lat 30. Jak sobie odsłuchacie kilka razy, albo nawet jeszcze dłuższą część, bo tam ta wypowiedź była dosyć długa, jest to wszystko, są nagrania z każdego wystąpienia, z Tuskiem też to jest, to ja byłem przerażony, że ona mówiła dosłownie identycznym tonem. Ona mówiła tonem takiego tyrana, nie wiem jak to nazwać. Ona mówiła tonem osoby, która rządzi, chce rządzić ludźmi, chce rządzić światem, a na pewno Europą. To jak ktoś jest spostrzegawczy i ktoś ma dobre oko i ktoś potrafi słuchać ze zrozumieniem, to od razu, od razu połapie się, że ta osoba jest niebezpieczna i ta osoba nie jest przez przypadek tam, gdzie jest. To nie jest przypadek. Ja uważam, ale to jest moje prywatne zdanie, że pan ten z Davos i ta pani to jest dwóch głównych aktorów tego spektaklu, dwóch głównych, on i ona, ona i on. Oni się uzupełniają, oni nie mogą bez siebie żyć, oni muszą współpracować, oni realizują swoje cele. Ona realizuje cele tego faceta, a on realizuje cele Uli von der Leyen. To jak on się wypowiada i to jak ona się wypowiada, to nie brzmi, jakby to mówił polityk. To brzmi, jakby to mówił jakiś dyktator, jakiś zarządca, jakiś właściciel ziemski. I zobaczcie, oni mają taki tupet, żeby jeszcze powiedzieć, że Partie, które bronią wartości, bo przecież Zjednoczenie Narodowe, Marine Le Pen broni wartości, broni tej normalności. Oni jeszcze mają czelność nazwać te partie polityczne, że oni chcą zniszczyć Europę, że oni chcą zniszczyć wartości. No przecież Europa powstała z wartości, z wartości, które są zupełnie sprzeczne z tym, co oni tam reprezentowali, to EPP, czy jak to tam się nazywa, Europejska Partia Ludowa. To nie jest spójne, to nie jest jednolite, to jest zupełnie inna bajka. I zobaczcie, oni potrafią powiedzieć, że jeśli ktoś tych wartości broni, to oni nazwą takich ludzi, że oni chcą zniszczyć Europę, że oni chcą zniszczyć wartości. No przecież to się kupy nie trzyma, to musi być układ, to musi być ułożone, bo inaczej nie da się tego zrozumieć. Bo jak jakiś szaleniec mówi, że przykładowo Konfederacja w Polsce to chce zniszczyć wartości i tradycje <laughs> europejskie, no to przecież to jest jakiś obłęd. To nie jest to normalne. To przecież są inne partie w Polsce, które te wartości by dużo szybciej chciały zniszczyć i już je zniszczyły i zaprzepaściły. No nie wiem, no mają jakieś ciągotki w tej Germanii, no mają jakieś ciągotki, no coś tam jest na rzeczy. No dlaczego zawsze tam, nie? Dlaczego zawsze ci wszyscy ludzie tacy zawsze tam? No zawsze tam byli ludzie, którzy w taki dosyć okrutny sposób chcieli przejąć kontrolę nad ludźmi, przejąć świat, przejąć ludzi, przejąć wszystko. Jak ona może obrażać wyborców, jak ona może obrażać ludzi, którzy kochają swój kraj, którzy kochają wartości. I jeszcze dobijać ich tym, nazywając, że oni niszczą te wartości. To tak jakby na przykład osoba, która chciałaby pomóc, to jest tylko taki przykład, alkoholikom, poszła do nich i zachęcała ich do rzucenia tego nałogu i taka Ula von der Leyen powiedziałaby, że ta osoba nakłania ich do picia. Rozumiecie? Sprzeczne z sobą dwa fakty. Jeden zaprzecza drugiemu. I ja już wiem, dlaczego jest to, co jest. Że w Europie, w Unii Europejskiej jest to, co jest. No bo skoro tacy ludzie rządzą, skoro tacy ludzie mają władzę, to czego my się spodziewamy? Dzisiaj Syrenka Warszawska została oblana w imię klimatu, oblana farbą, pomarańczową farbą w imię klimatu. Syrenka, która przetrwała II światową, która przetrwała Powstanie Warszawskie. Dziś została oblana przez właśnie takich ludzi, przez ludzi, którzy nie chcą kultywować wartości europejskich. Wręcz przeciwnie, oni chcą je zniszczyć, zniszczyć, zakopać, zgruzować, w zgliszczach pozostawić, zasypać, zapomnieć i iść dalej na wartościach nowoczesnych. Więc ta pani takie głupoty mówi, ale to nie jest przypadek, to nie tak, że ona jest głupia, absolutnie nie, to jest bardzo mądra kobieta, bardzo przebiegła, bardzo sprytna. Ja jej jakoś od początku nie ufam.
Angela była jaka była, ale ona jakoś była taka, taka ludzka, natomiast ona nie jest ludzka. Ona nie jest kimś, kto kocha ludzi, kimś, kto chce dobrze, wręcz przeciwnie. Trzeba się nasłuchiwać, trzeba czytać, trzeba słuchać tego, co oni tam mówią. I najgorsze jest to, że premier Polski jest w tej samej frakcji. To jest najgorsze, bo nie dość, że ona taka jest, to jeszcze ma swojego w tych swoich tam kręgach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, za to, że komentujecie, za to, że oglądacie, za to, że udostępniacie, za to, że oglądacie te filmy. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, życzę Wam udanego, przyjemnego weekendu. Nie martwcie się niczym, głowa do góry, jedziemy dalej. Jak to mówią, psy szczekają, a karawana jedzie dalej. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć, pa pa.